Odłączanie pendrive'a od komputera to z pozoru prosta czynność, która nie powinna stanowić żadnych trudności. Jednak nie zawsze jest to robione w odpowiedni sposób, co może prowadzić do wyświetlania się tego komunikatu przy podłączeniu pendrive'a do komputera. Dzisiaj pokażę Ci, jak należy go prawidłowo odłączać, tak aby uniknąć tego problemu. Ale zanim to zrobię, to chciałbym poprosić Cię o zostawienie subskrypcji na moim kanale. W przyszłości będę nagrywał podobne filmy, które Ci pomogą, a dzięki subskrypcji nie przegapisz ich. Wiele osób korzysta z pendrive'a w ten sposób. Kopiuje na niego pliki, a potem od razu odłącza go od komputera. Jest to nieprawidłowe i może prowadzić do konieczności przeskanowania go przy następnym uruchomieniu. Jeżeli chcemy tego uniknąć, to powinniśmy zrobić to inaczej. Po skopiowaniu plików należy wyłączyć okno pendrive'a. Ten sposób jest bezpieczniejszy i prawdopodobnie pozwoli nam uniknąć późniejszych problemów. Jest jeszcze jeden sposób, który gwarantuje nam bezpieczne odłączenie pendrive'a od komputera. Po skończonym transferze plików należy zamknąć okno z pendrive'em, a następnie przejść do eksploratora plików i odnaleźć naszego pendrive'a. Najeżdżamy na niego i wciskamy prawy przycisk myszy, po czym wybieramy wysuń. Po odczekaniu chwili, gdy pojawi nam się ten komunikat, możemy bezpiecznie odłączyć go od komputera. Odłączenie pendrive'a w ten sposób daje nam pewność, że unikniemy konieczności skanowania go w przyszłości.